Widzimy się przed wylotem na Mistrzostwa Europy. Jakie nastroje w kadrze?
Nie no, bardzo dobre, no, atmosfera jest w porządku. Jestem zadowolony z ostatnich treningów i sparingów dziewczyn. Choć nie ukrywam, że początek zgrupowania nie był jakiś najlepszy, te pierwsze sparingi mi się aż tak mocno nie podobały, ale ostatnie dni, ostatnie sparingi jestem naprawdę bardzo zadowolony. Mamy małą grupę dziewczyn, nie brałem wszystkich wag, wziąłem tylko 6 kategorii wagowych, a mógłbym wziąć 12. Ale też już nie chcę brać dziewczyn tylko, żeby były w danej kategorii wagowej, żeby liczyć na dobre losowania, tylko chciałbym już brać te dziewczyny, które naprawdę są przygotowane, w które wierzę, które w danym momencie są gotowe na takie wyzwania.
Co było kluczowe dla Ciebie, przygotowując dziewczyny pod te mistrzostwa?
Ogólnie te przygotowania były takie trochę zwariowane, no bo nie ukrywajmy, naszym priorytetem były Igrzyska Olimpijskie i te dziewczyny z U22 na parę miesięcy zostawiliśmy i dopiero po igrzyskach zaczęła się jakby współpraca przed mistrzostwami U22, więc początek nie był jakiś łatwy, no i tą energię im z tygodnia na tydzień dajemy i mówię, ten końcówka już wygląda naprawdę dobrze, ale to nie były takie perfekcyjne przygotowania, jakie moglibyśmy sobie zrobić, przez to, że po prostu wcześniej były Igrzyska Olimpijskie, no ale tak już, tak wiedzieliśmy, że tak będzie.
No i też pojawia się Julka. Julka, którą już od dawna mówiłeś, że będziesz pilnował, żeby te treningi wznowiła i ona pomalutku wraca już na tą salę bokserską.
Tak, fajnie, że była teraz z nami w Zakopanem, bo sama mówi, że najbardziej odpoczęła na tym zgrupowaniu, jednak tam tak dużo ludzi ją nie zaczepiało, do tego mogła potrenować, nie robiła jakichś bardzo ciężkich treningów, ale jednak już robiła potem 1-2 treningi dziennie, już się zdrowo zaczęła odżywiać, więc weszła w taki rytm, tam miała mniej telefonów, nie jeździła na spotkania, no a to najbardziej ją męczy. A wydaje mi się, że w Sofii będzie jeszcze lepiej, no bo tam będzie jednak anonimowa, dość anonimowa, no i tam będzie mogła sobie posparować, potrenować. Wydaje mi się, że te właśnie zgrupowanie w Zakopanem plus Mistrzostwa Europy w Sofii, gdzie ona będzie trenować i sparować, wyjdzie dla niej bardzo dobrze.
Julka to przygotowania pod Mistrzostwa Polski, ewentualne Suzuki, czy planujecie jeszcze coś?
Na pewno minimum jeden start na Suzuki i z tego co wiem, to ma być Suzuki w Lublinie, więc będzie oparte mocno na jej osobie. No i Mistrzostwa Polski, seniorek i no zobaczymy, no możliwe, że jakiś jeszcze start, ale bardziej myślę o właśnie takim gdzieś w formie gali, gdzieś na Suzuki. No i nowy rok, Mistrzostwa Świata w marcu, no tam chcemy zabrać naprawdę mocną ekipę, tam chcemy mieć w każdej kategorii wagowej dziewczynę, która pojedzie walczyć o zwycięstwa i już nie ukrywam, że już o tym powoli myślę.
To chyba dobrze już powolutku odciąć się od igrzysk i zająć się pracą nawet dla ciebie, tak dla zdrowia takiego wewnętrznego spokoju chyba.
Tak. Ja nie ukrywam, że dopiero właśnie też na mistrzostw, teraz na zgrupowaniu w Zakopanem poczułem tak się normalnie i też się trochę odizolowałem i zacząłem się sam ruszać i sam się lepiej czuję. I dopiero tu poczułem, że znowu jest jakby praca nad następnym etapem, bo wcześniej to było jednak trochę zwariowane i teraz czuję, że etap igrzysk się skończył i zaczyna się nowy etap.
To w takim razie życzę kolejnych sukcesów w tym nowym etapie.
Dziękuję, na pewno będą wcześniej czy później, będą to sukcesy, jestem tego pewien. Mam nadzieję, że będą szybciej.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.